Hej, z tej strony Tequila, witam was wszystkich w kolejnym odcinku serii Vindictus. W dzisiejszym odcinku... Co zrobimy? Przyjęłam event, ponieważ jest nowy event, tak. Można levelować do 85 levelu, także będę mieć dużo roboty, dużo expienia, dużo farmienia. I poszliśmy do kociaka. Kociak powiedział, że ktoś ukradł jego zdjęcia i że musimy je znaleźć i to jest główny cel eventu. I tutaj widzę, że mamy już od 3 osób wykrzykniki. I jest nowy raid, Queen of the Cursed, czyli walczymy z sukubusem. O, ktoś nawet dostał jakieś pudełko specjalne od niej. Dobra. Tak, przeważnie z sukubusem możemy walczyć tylko pojedynczo. Nie można tam założyć sobie party i sobie pójść po prostu na niego. Znaczy właściwie to na nią. Ale widzę, że zrobili raid, że po prostu parę osób może się zebrać i iść. Jeszcze tutaj poakceptuję te questy. Pamiętajcie, zanim wyjdziecie z miasta, poakceptujcie wszystko. Bo może się okazać, że pójdziecie na jakąś misję, bo będziecie mieć tam jednego questa, a potem się okaże, że macie drugiego questa i znowu musicie tam iść. Tutaj jest zbugowany jak zwykle quest. Dobra. NWN. I tak, chcieliście, żebym nagrywała Vindictusa dalej. Tylko jedna osoba sprecyzowała, co chciałaby zobaczyć. I powiedziała, że chciałaby zobaczyć jakieś dungeony. Bo tak samo chciałabym, żebyście powiedzieli, co chcecie, żebym wam pokazywała, czy właśnie dungeony, czy sami gracie i nie wiecie, co macie zrobić, czy gdzie pójść, czy jakieś macie pytania odnośnie, nie wiem, speli, czegokolwiek. Wow, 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 co to ma być? Practice. Oni chcą iść na practice. Oni sobie już poszli. 4 osoby można to tylko robić? Are you kidding me? Ile osób? No, zniknij mi. 4 osoby max. Wiecie co, ja sobie chyba pójdę na tym normalu. Jest bo... To jak wiem, że ona jest na normalu. Czemu? Aha, tamten koleś sobie chyba poszedł sam. Ja nie chcę iść sama, bo nie wiem, co ona robi. No więc jeżeli zaraz nie będzie jakiejś łodzi dodatkowej, bo ja sama nie mogę hostować, jeżeli zwłaszcza nagrywam. Bo byłoby to bardzo uciążliwe. Dla mnie i dla was, bo by były lagi nieziemskie.
Boże, nikogo nie ma. W ogóle nagrywam od 9 rano, dlatego że musiałam wstać o 6, żeby robić mojemu bratu... O, jest. Tak. Żeby robić mojemu bratu... Ten... Jak to się mówi? Gazetkę szkolną. I mnie obudzi. I pomimo tego... Jezu, nowa bielizna. Dlaczego on ma zmarszczki? <laughs> Jezu, zrobili mu zmarchy. Nie wierzę w nich. Dobra. O, idzie jeszcze jedna osoba. Ja w ogóle... Aha, dostaliśmy takie pudełko. Level up gift. Jeżeli dostaniemy to 85 level, będziemy mogli je otworzyć. Coś w środku, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Koleś, ale nie zasłaniaj mnie, dobrze? Na Tequilce na razie chyba nie będę nagrywać, bo gram sobie sama, mam już 60 chyba drugi level, ale nadal nie mam bielizny, ponieważ okazało się, że nie można doładowywać z PayPala, dlatego że PayPal nie łączy się w żaden sposób z doładowaniami przez inne urządzenia, czyli na przykład przez komórkę, czy przez PaySafe Karta. Także doładowałam sobie przez PayPala, brakowało mi tam 1000 i się okazało, że to się nie łączy i musiałabym doładowywać za 800 tysięcy, no to też w ogóle nie ma takiej opcji. Dobra, hello, lecim. Lecim na Szczecin, panowie. No tak, to jest czteroosobowy rajd. Yes. No. Dobra, czyli koleś nam będzie tłumaczył, jeżeli boss będzie miał 7 bar HP, to zacznie jakoś inaczej się zachowywać, tak? No zobaczymy, no. On powiedział, że musimy dotykać ścian? Dobrze ja go zrozumiałam? Nie wiem, nieważne. Zobaczymy już podczas bitwy. Aj, aj, spadł mi notesik. Także jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało. Ja tak jak mówiłam, możecie mnie zaprosić do znajomych. Jak będziecie mieć jakieś tam problemy. W ogóle nie pamiętam teraz niku, bo to na Tequilce pisałam, ale napisała do mnie bardzo fajna fanka, z którą sobie pisałyśmy chwilkę. Także jak najbardziej na propsie. Campfire? O Jezus, ja nie mam campfire'a, on to. Ja nie mam campfire'a, nie patrz tak na mnie, dobrze? Nie wzięłam, zapomniałam. <laughs> Dobra.
Nie mam, mam... Moja biedna Aria. Jezus, ten pet mnie wkurza, bo on siedzi i wali cały czas ziemię. Strasznie to przeszkadza. Moja Aria jest taka śliczna, taka... Takie czerwone oczy. <laughs> Tak bardzo romantik. Ja sobie jeszcze dopalacza i zszedł mi ten pendant i mam 16 800, znaczy... No, mam 16 800. Jezu, on naprawdę ma tylko zwykłego? Takiego w ogóle nieulepszonego? Ale się nam tłumaczy, co mamy robić. Czyli, że ona teleportuje się do środka i wysadza to wszystko, co jest dookoła. I że wtedy mamy siedzieć, po prostu przytulać ściany i biegać dookoła. <sighs> Boże, a koleś się podnieca, że ona jest gorąca. Widziałeś moją Ewkę? To jest gorąca kobieta, a nie succubus. Zresztą ciekawa jestem, czy ona będzie miała jakąś specjalną animację. Bo mogę wam pokazać, jak wygląda succubus, jak jednoosobowy rajd po prostu. Dawniej był taki bug na Ewce, że można było wejść jej do łóżka po prostu i sobie tam poleżeć koło niej na łóżku. No i ogólnie jest fajny boss. Jeżeli nas przewróci na ziemię, to na nas siada, nas całuje. Jeżeli będziemy rzucać nią dzidami, to ona traci części ubrania, także może być w samej bieliźnie, a właściwie takich paskach, bo bielizną to nie można nazwać. No, także spoko boss, nie? Mi się podoba. Tak samo jeszcze taki seksowny boss to jest <clears throat> Desert Princess. Ona też ma właśnie fajne ciuchy, fajne cycki, także. No lecisz. Nawet nie czytałam, co oni... O, widzicie? Czyli może być ta sama cutscenka, więc nawet zobaczycie. Czy ja mam w ogóle? Mam, okej. Boże, dobra. Boże, chłopie, to są piksele. Znajdź sobie dziewczynę, nie podniecasz się sukubusem. Dobra, możemy iść. Bo ona tam leży, czeka na nas na tym łóżku.
Mogę? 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 Dobra. Dobra, lecimy. Nie będę omijała scenki, tak, jest ta scenka na łóżku. Możecie podziwiać. Tak, i wyszeptała nam coś tam na łóżko. <clears throat> Okej, był mały lag, ale jest w porządku. Okej, czyli od teraz mamy... What the fuck? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co ona mi tu robi? Jezus, jak my ją będziemy długo lać, to jest po prostu... Ja już to widzę. Ja już po prostu to widzę, jak my ją będziemy lać. <clears throat> Jeszcze jakaś ryba mnie łapie, zajebiście. Succubus Queen. Jesteś zwykłym succubusem, a nie żadną queen. Wypieprzaj ode mnie. I rozwaliłam ciuchy. Ja tutaj muszę się troszeczkę podładować. Panowie niech ją biją, Boże, to będzie trwało wieczność. Ja jeszcze mam 16 ataku. Jak z tamtymi emblemami miałam 18, tak teraz masakra. Dobra. Chociaż tyle, że ją trafiam, nie? Tylko coś laguje, nie jest płynnie i mnie to wkurza. Ja nie chcę, żebyście wy mieli jakoś problemy z oglądaniem tego. To jest szmato! Zostaw mnie. Boże, jak to laguje. Oho, poszła na środek. Poszła na środek. Nie! Fuck, fuck, fuck! Mój tam pistolet, spróbuję ją zatruć, spoko.
Spadaj. Come closer. No podziękuję za come closer. To jest tylko, wiecie, kwestia czasu, aż kogoś złapie i zacznie go całować. Nie! Nie, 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 nie. Coś tam je robimy, no ale strasznie długo to schodzi. Jeszcze jakby nie było lagów, to pal 6, nie? Ale to laguje i to czuję. Gdzie ona jest? Chodź tu, bitches, lataj. The fuck, czemu to jej nie złapało? Aha, czyli nie można tego na nie użyć. Spoko. Skrzeście mnie. Będzie długa walka. Jezu, dlaczego oni nie chcą mnie skrzesić? Ciołki. Przy okazji zobaczcie sobie, jakie ma Lany spele. Tak. No nie chcę nikogo złapać, nie rozumiem tego. <clears throat> Chyba że dopiero po tym 7. barze zacznie łapać nas i całować. Wiecie co, ja wam chyba tą walkę jakoś przesunę, cokolwiek. Z tej strony Tequila. W ogóle po co ja to mówię? <laughs> Nie wiem, okej. Tak, z tamtymi osobami nie wypalił rajd. Przegraliśmy, jak miała 7 pasków życia. Potem poszłam z innymi osobami i już żeśmy ją pokonali. Kurde, światło. Słońce wróg. I świeci po oczach. <laughs> Tak, pokonaliśmy ją, wypadło, znaczy dostaliśmy po pudełku i z pudełka wypadły mi potki. Tak, 10 potek dostałam, więc bardzo fajnie. Nie mogłam znaleźć innego rajdu, który chciałabym wam pokazać, dlatego pójdziemy na Keaghana. Tak, jest właśnie taka nowa bielizna, mi się osobiście nie podoba, w ogóle do niczego nie pasuje. Ale co kto lubi.
Dodatkowo jest jakiś event z bransoletkami, że dostajemy klucze. Jakieś, nie wiem, pierdółki różne, masakra. Mam nadzieję, że nie będzie lagów, bo tak na łodzi jakoś dziwnie nam się chodziło. Ale zobaczymy. W ogóle nagrałam końcówkę tamtego, jak pokonywaliśmy tamtego bossa, bo ona na 7 paskach zmieniała wygląd. Była taka bardzo mraźna. No ale nie nagrało mi się. Nagrał mi się sam głos, gra mi się nie nagrała, więc no Lipton Ice Tea. Nie wiem, czy ten koleś, ten Boys Like Kiss 2, nie był u nas w gildii. Ale nie będę go pisać, co mnie to obchodzi. Kurde, no i ja musiałam stać jedyna i mi załapało. Dobra, tam sprawy gildijne. Let me focus. To za... Nie, ja siedzę przy ognisku, mam go w dupie. Ja się nawet nie zategowałam, mam go w dupie. Jest ognisko, ja idę do ogniska. Fuck, nie wyjdę! Za gnojek. Mnie teraz to już nic nie obchodzi, bo ja się nie zafokusowałam. Nie mam buffa z ogniska, więc mnie to wali. Mogę nawet zginąć. Nie będę jej pomagać. Keaghana robi się w 6 osób. To tam pisze. Grimshade. O Boże, on wszedł. Znaczy, nie, że się nie cieszę, nie? Nie z tych rzeczy, tylko po prostu zaskoczona byłam, że gra. Ja już w tym momencie, nie wiem, straciłam ochotę do grania. Dobra, to sobie ustawimy na trzęsienie. Keaghan na 6 paskach życia zmienia się, jest troszeczkę inny. Można powiedzieć, że się przebiera, tak? <laughs> Zresztą sami zobaczycie. Filmik jest bardzo, bardzo długi. Jak widzicie, tam leży smok z tyłu, z którym też możemy walczyć, jeżeli chcemy. Zaraz mnie Keaghan uciuka, bo mi się nie chce. No. Nawet na 7 paskach się zmienia, naprawdę. Byłam przekonana, że na 6. Tutaj koleś też się zmienił. W ogóle prawie wszyscy się oprócz mnie zmienili. Ale okej.
Dobra, to ja też się zmienię. Pokażę wam mojego paladyna. Tak wygląda w pierwszej formie, w drugą najwyżej potem się przemienia. O fuck, nie, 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 nie mnie. Tak, i w tym momencie Keaghan kogoś łapie, wbija w niego swój miecz i ta osoba ginie i nie ma czegoś takiego, że przetrwa, jeżeli ją złapie Keaghan. Ja ich wskrzeszę, proszę bardzo, znajdźcie łaskę Pana. Tak. Muszę go złapać, bo mam swoją grawitkę. Gravitation! Patrzcie, jak ładnie leci do góry. Ja się zastanawiam, czy jest sens się zmienić, ale zmienić. Pokażę wam drugą formę paladyna. Piękna. Tutaj mam taki specjalny atak, który za bardzo nie wiem, co robi, ale jest. <laughs> Na Dark Knightie chyba bardziej opłaca się zmieniać drugą formę, bo wtedy mamy taki atak, że frizujemy wroga na chyba 2 sekundy, czy nawet więcej. O fuck, biją. Tak, Keaghan upuścił swoje... Wyjdę z tego? Wyjdę. Wyjdę, fuck. Wyjdę. Okej, wyszłam. Tutaj może ich troszeczkę uleczę. No, tak sądziłam, że to mnie nie dostanie, także spokojnie mogłam sobie stać obok tego. A ja, sorry, że tak jakoś ten, ale wkurzyli mnie tym, że nie pozwolili mi usiąść przy ognisku, ani załadować sobie speli, co by mi o wiele łatwiej ułatwiło grę. Na przykład teraz muszę stać jak ta ciotka i ładować sobie spele. I ginę. No prawie. Jeszcze moją Arię zabili. To już w ogóle. No szybko pójdzie. Na początku był bardzo wielki problem. O Jezus. Tutaj trzeba pić. Bo jak się pije, to on wtedy nie łapie. O Jezu, padam. O nie, przerwa mu ktoś. Bo ja właśnie wyczaiłam, że jak się pije podczas tego, to on cię przeważnie nie łapie. Nie jest powiedziane, że ci nie złapie, ale przeważnie ci nie łapie. Latasz, Keaghan, latasz, uczysz się.
Już tak jak mówiłam, jeżeli chcecie, żebym wam coś pokazała, wytłumaczyła, czy po prostu chcecie, żebym pokazywała wam, jakie są rajdy na level 60, 70, 80 i teraz był właśnie 85. Znaczy nie, to było do 80. Ta pani piękna, która jest chyba najgorszym bossem. Jezu, po co ja to puściłam? Chciałam sobie załadować. No nic. Aha, ja nie mam piórek. A, to świetnie. Ja myślałam, że mam piórka. No to one mi się skończyły. Boże! Dobra, nieważne. <laughs> Chciałam załadować, a wyszło jak zwykle. Wow, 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 Keaghan, ty się tak nie rozpalaj. I czemu tu? Czemu tu, gdzie ja jestem? Dobra, on ginie. Z Keaghana może wypaść część manuskryptu, która jest potrzebna do smoczego setu, no i która jest najbardziej cenną rzeczą, która może wypaść z Keaghana. No i zobaczymy. O, dostaliśmy kawałek układanki. Niestety manuskryptu nie mam. A gdzie jest ten kawałek układanki? Nie widzę. Aha, pewnie tu będzie. No właśnie. Ej, ty, mamy dwie części. Czyli to po prostu normalnie jak robimy misję, to wypada. Także no spoko. Mhm. Oktoberfest Fan Art Contest. <laughs> Ja niestety nie potrafię rysować, więc nie miałabym co tam robić. Ja nie idę na Leonidasa. Leonidas? Jezus, jaki Leonidas? Leo coś tam. Dobra. Także pożegnamy się z wami. To było tyle. Zapraszam do komentowania, lajkowania, że się podobało. Do oglądania odcinków. Napiszcie mi, co chcecie, żebym nagrywała. I trzymajcie się.